Elo, elo mordeczki, ja jestem Monszi i witam was w kolejnym odcinku na kanale. I dzisiejszy odcinek będzie taki trochę nietypowy, bo poradnik będzie. Dostałem prośbę od powiedzmy kolegi, żebym mu pokazał, jak wgrać mody 2. Więc jakby na weekend potrzebuję dwóch filmów na zapas. Jest piątek, dzisiaj muszę nagrać 3 filmy. Na dzisiaj, na jutro i na niedzielę, także mam trochę zabawy, więc dwa poradniki po prostu będą, no takie luźniejsze, ale no wiecie, do 3 filmy nagrać i jeden zmontować, wrzucić, no nie, więc będzie dzisiaj poradnik ten, to widzicie go w piątek, jutro będzie poradnik z Optifine'a, a w niedzielę będzie Monsziowo. No, także jak wgrać dwa mody wam pokażę. O, pokażę, tylko poczekajcie. O. Dwa mody. Pierwszym modem będzie minimapa, xaerosminimap w tym przypadku. Chciałem reiminimap, ale nie mogłem znaleźć. W sensie wiem, że to nazwę tam coś tam pozmieniało i nie chciało mi się szukać, jak Xaeros już używałem, wiem, że to no, wiem, że to działa. No i drugim modem będzie treecapitator, tylko że nie, do moda nie mogłem znaleźć moda na 1.16.4, więc będzie datapack, ale to na tej samej zasadzie działa, tylko że nie. <laughs> Ale to ja wytłumaczę wszystko zaraz. Także tak, żeby wgrać moda, jeśli samo treecapitator, nie potrzebujecie Forge'a, ale żeby wgrać moda, jakim jest xaerosminimap, potrzebujecie coś takiego jak Forge, także do tych trzech stron będziecie mieli w opisie link i Forge'a na 1.16.4 Minecrafta, bo na tą wersję będziemy instalowali te mody. Także Forge 1.16.4, rekomendowaną wersję pobieramy. A jeśli chcecie do innego moda, to niektóre mody mogą mieć w opisie na jakąś konkretną wersję Forge'a, że to działa. Wtedy wchodzicie w bodajże changelog, ale nie jestem pewny, poczekajcie. Changelog? Nie. Gdzie tu? Installer? Nie. Tak, może, poczekajcie. Nie, nie installer. To? Też nie. Albo może jest w sumie tylko pierwsza wersja, może innej na 1.16.4 nie ma, no ale dobra, 13, że będzie.
O, 1.14 i tutaj macie wersję i to na konkretną wersję może działać, tutaj macie, nie? No ale na 1.16.4 jest tylko jedna wersja, także rekomendowaną instalujemy. W installer klikamy po prostu. Tutaj nam się odpali kolejna strona. Czekamy 6 sekund. No, 6 sekund, klikamy skip. I teraz nam się powinno rozpocząć pobieranie. Także ja to pobiorę na pulpit. Zapisz. I tutaj nam się pobrało już. Tak naprawdę. Także tą stronę możemy zamknąć, ale ja nie zamknę, bo jeszcze muszę wam linki pokopiować, więc no nie będę zamykał. Wchodzimy teraz, więc no nie będę zamykał. Wchodzimy teraz xaerosminimap i tutaj 1.16.4 wersja dla Forge'a. Można zamiast Forge'a wgrać Fabrika, ale w sumie zawsze Forge'a używałem, więc w sumie zazwyczaj się Forge'a chyba używa, więc wersja na Forge'a. Klikamy pobierz <clears throat> i tutaj powinno, nie wiem w sumie, czy się zacznie pobieranie, czy co. Ta za 4, 3, 2, 1. No i się powinno zacząć pobieranie. Oczywiście na pulpit też zaraz to pobiorę. Zapisz. Na pulpit to pobrałem, tak, na pulpit. No dobrze, xaerosminimap, no i treecapitator, datapack w tym przypadku. Jedziemy na dół i następna. Tu znowu czekamy 6 sekund. Klikamy pomiń. No i to nam się pobrało na nie wiem gdzie nawet, ale to jest 1.16.1, ale chyba do 4 będzie działało, tylko nie wiem, gdzie to się pobrało. Więc pokaż w folderze. Aha, do pobranych po prostu. No, także to mamy. Przechodzimy do kolejnej części. Musimy wejść do plików Minecrafta, czyli wchodzimy w start, wpisujemy procent app data procent, wchodzimy w ten folder. Jedziemy tam na dół gdzieś i folder .minecraft. I na razie tutaj zakończymy. .minecraft. I na razie tutaj zakończymy. To zminimalizuję. Odpalamy Minecraft. O updating, updating, no ale to tam chwilę poczekamy. Niech się tam pobierze wszystko.
O, Minecraft Launcher. Oczywiście to jest Minecraft Premium. Niekoniecznie, może, ale nie musi to zadziałać na nie premium. Ja wiem, że miałem taki problem, że nie chciałem mi zazwyczaj działać mody, jeśli nie miałem premium Minecrafta. Ale jak macie premkę, to myślę, że zadziała. O, mamy tutaj wersję beta tego launchera i w sumie szczerze to mi się podobała bardziej inna. No ale mniejsza o to. Musimy mieć pobrane najnowsze wydanie 1.16.4. Więc klikamy graj. Ja wiem, że mam to pobrane. A jeśli wy nie macie, no to wchodzicie w tym przypadku najnowsze wydanie, a jeśli nie, to instalację, nowa. No i tutaj co wchodzicie, wybieracie 1.16.4. Tu możecie sobie jakoś nazwać, jak chcecie. No, dalej. I tu potem wybieracie 1.16.4, klikacie graj. Odpali wam się Minecraft, możecie go zamknąć wtedy. Nawet nie możecie, ale no musicie go zamknąć. I tutaj mamy te dwa pliki nasze. Odpalamy Forge'a, ten plik. I oczywiście wszystko mi się odpala na drugim monitorze. Install client, tutaj nam się wybiera folder od razu, a jeśli się nie wybierze, no to wchodzicie tutaj. No i co? Użytkownicy, wasza nazwa, appdata roaming.minecraft. Klikacie OK. Pokazuje się okienko, to się ładnie zainstaluje zaraz. Pokazuje się okienko, to się ładnie zainstaluje zaraz. O, wyskoczyło mi okienko, że pobrano. OK, klikamy, to się nam zamyka i restartujemy launcher. No, launcher się ładnie odpali. I mamy tutaj wersję 1.16.4 Forge. Jeśli nie mamy, to wchodzimy w instalację, no i nowa. I tutaj szukamy 1.16. To pewnie to powinno być na samym dole gdzieś, bo Forge są zawsze na samym dole. O, 1.12 Forge, 1.10 Forge, 1.12.2 Forge. Dwa razy nawet mam. A do 1.16 nie ma, dziwo tam. Ale to gdzieś będzie po drodze pewno. Kurde, tych snapshotów to było trochę.
Tu Optifine na 1.15. O, tu 1.16.4 Forge. Klikamy w to, no i stwórz, tak, nie tak jak wcześniej, no ale dobra, ja to mam. Także wchodzimy w folder z Minecraftem. Wchodzimy w folder mods. Jeśli go nie mamy, to go tworzymy. Tych modów to tu nie musi być w sumie. Już nie ma. I xaerosminimap tutaj przenosimy, albo kopiujemy, jak chcecie. To możecie zamknąć. Odpalamy Minecrafta. No i teraz Minecraft tam się odpali. To się będziemy widzieć, jak się odpali. Odpali. O, odpala się nam. Ale to się dziwnie wygląda. Jeszcze nie widziałem na tej nowej wersji Minecrafta, jak się Forge odpala. Śmiesznie, śmiesznie, nie powiem. Mojang. Mojang Studios. Już, no dalej, odpalaj się tu szybko. Kurde, o, odpaliło się nam. Mamy 1.16.4 Minecraft. Okej. Czekajcie. Full screen off. Dobra, nie wiem, nie ma tekst. Halo, mój resource pack, texture pack, texture pack. Proszę mi tu się dać. Odpalamy świat i już powinna minimapka działać, ale musimy zrobić nowy świat, żeby wgrać datapaka. I wgramy datapaka, bo datapaki działają na takiej zasadzie, że wgrywa się je i one są na tylko dany konkretny świat, a nie na każdy, tak jak mody. Także jak chcecie mieć datapaki na kilku światach, to musicie do kilku światów jakby to wrzucić. No zaraz wam pokażę, tylko nowy świat jakiś zrobimy. Tylko jak widać, znowu ma problemy z życiem Minecraft, kurde, i się nie może załadować. Bo nagrywam, bo nagrywam. Wczoraj se grałem na Monszowo, se trochę grałem, nie? Wyłączyłem, kurde. Zostawiłem komputer odpalony. Położyłem się, na chwilę nagle coś mi przygasło. Patrzę, kurde, jeden monitor zgasł na drugim blue screen, nie? Nie wiem, o co mu chodziło. Nie wiem, czemu blue screen. Nie było żadnego kodu błędu ani nic, po prostu blue screena wywaliło i tyle. Się zrestartował i działa. Dobra, create new world.
Kreatywny. O, datapacks. Możecie tutaj wejść pewnie i go dodać, ale ja wam go pokażę, jak to zrobić, gdy już świat macie zrobiony. A pewnie jeśli nowy świat robicie, to tam robicie, a jeśli... No, albo możecie zrobić po prostu tak, jak ja robię, no nie. To jest żaden problem chyba. No także znowu się teraz świat będzie robił, widzimy się, jak będzie zrobiony. A działa. Mamy też świat, mamy też oczywiście lagi, ale to dlatego, że się świat musi wygenerować, to zaraz, zaraz nie będzie lagów. Ale dobra. Minimapka, no jak widać działa, tylko że się ona musi tam załadować. No ale dobra, to mniejsza z tym. Treecapitator. Wychodzimy ze świata. Wychodzimy ze świata. Single player. I ten nowy świat, wchodzimy tu. Wchodzimy w edit. Open World Folder. Co? <laughs> World Folder? To fajne. World folder otwieramy. Nie umiem w angielski, nie? Jeszcze kurę przeczytałem jakoś fold, nie? Ja nie wiem, ale dobra. Otwieramy World Folder. Folder świata. I folder świata. I mamy folder datapacks. Wchodzimy w ten datapacks. Bierzemy ten nasz treecapitator i wrzucamy go tutaj. I teraz nie jestem pewny, czy trzeba go wypakować, czy nie, ale chyba nie. I gdy go tu wrzuciliśmy, to już możemy zamknąć Minecraft z powrotem i wchodzimy na świat. Ok. Jesteśmy, także wpisujemy T. Nie musimy do tego włączać cheatów, także ukośnik i reload. Enter. Chwilę poczekamy i zaraz nam powinno treecapitator załączyć. O. Teraz bierzemy siekierkę po prostu i już powinno nam to wszystko pięknie działać. Za każdym razem chyba musicie reloadować akurat, za każdym wejściem na świat. Lagi są, ale to wiecie, się świat dopiero wczytał, to zaraz by nie było. Nie działa, a to trzeba pewno survival.
No i mamy survival i uwaga. O, i uwaga, działa. No, także treecapitator mamy, minimap mamy. Miłego grania. Miłego ścinania drzew. I teraz tak, na Monsziowo bym kurde, ale czemu takie lagi? Mi się nie podoba to strasznie. No ale dobra, mniejsza z tym teraz. Na Monsziowo bym sobie zainstalował treecapitator, ale to nie pasuje, bo to jest... No, na czystej grze gramy. Poza tym gramy na snapshotach, więc tym bardziej się to nie uda. Ale okej. Także co miałem wam pokazać, to wam pokazałem. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do następnego. Trzymajcie się. No i cześć.